Po raz czternasty pieniądze od darczyńców z Kanady trafią w ramach stypendiów do radomskich dzieci. Środki w wysokości niemal osiemdziesięciu sześciu tysięcy złotych wesprą rozwój artystycznych zdolności najmłodszych. Nabór wniosków o przyznanie stypendiów właśnie się rozpoczął.
W zeszłym roku wspólnie gościliśmy w Toronto i rozmawialiśmy z ludźmi z Fundacji Polish Orphans Charity i cieszę się bardzo, że ten nasz, że ta nasza, że ten nasz wyjazd, to spotkanie właśnie w Toronto zaowocowało tym, że Kanadyjczycy i Polacy, którzy tam mieszkają od wielu, wielu lat, po raz kolejny zdecydowali się właśnie przekazać te pieniądze.
Dwa stypendia w tym roku trafiły już do potrzebujących.
Były to dwa stypendia specjalne, które otrzymały dzieci po zmarłym fizjoterapeucie z radomskiego szpitala na Józefowie i również dwa tysiące dolarów przekazaliśmy na y, urządzenie świetlicy Caritas Akademii Młodych i dzieci za te pieniądze kupiły sobie sprzęt sportowy i y, wyposażenie kuchni.
Jak podkreślił były wiceprezydent miasta, stypendium ma za zadanie sfinansować rozwój dziecka, czyli strefę często zaniedbywaną w pierwszej kolejności w przypadku problemów materialnych rodziny.
Przypominam, że nie jest to stypendium konsumpcyjne, czyli może być wydatkowane tylko i wyłącznie na rozwój dziecka, więc urząd nie będzie refundował żadnych y, faktur związanych z sytuacją bytową dziecka. Kanadyjczycy, darczyńcy te pieniądze w stu procentach y, zlecili nam wydatkować na rozwój artystyczny.
Niezbędne dokumenty znajdą Państwo na stronie Biuletynu Informacji Publicznej Urzędu Miejskiego w zakładce Stypendia. Nabór wniosków potrwa do trzydziestego września.